Witam, Ryszard Górski. Temat odcinka: wymiarowanie. Na przykładzie zestawu Viktor. Tutaj mamy profil aluminiowy, szafki typu DA mamy na dole i tu mamy profile te międzyszafkowe, pionowe w szafkach wysokich. Tutaj na warstwy przełączę. Ja tutaj już ten render key przeniosłem do warstw. On tutaj już jest w warstwach aktywny. I tutaj możemy to wyłączyć. Mamy taki widok. Tutaj musimy teraz uważać, bo jeżeli przełączymy się na plan, jeżeli tutaj damy, włączymy plan, tutaj 0,5, kierunek front, to jest kierunek otwierania frontu, a tutaj mamy plan szafki. Jeżeli tutaj zrobimy i dajemy ukryj pozostałe, tutaj, pozostałe, to po prostu nic nie widzimy. Z tego względu, że tutaj to jest w tej warstwie i tutaj tę warstwę musimy podświetlić i teraz nam się to pokazało. Te grafiki. Teraz idziemy do wymiarów, wymiary. Tutaj mamy powyłączane, ja już to zwymiarowałem i tutaj musimy patrzeć, co mamy włączone, bo tutaj wymiary tutaj musi być włączone i tutaj włączamy teraz te wymiary. Jeżeli tutaj będzie wyłączone, to po prostu tego nie będziemy widzieli. I tutaj włączamy te wymiary w szafkach. Tutaj kolorystyka tych wymiarów dostosowana jest do tej numeracji na tych szafkach. Tutaj nie mamy tych trójkątów, które były poprzednio. Idziemy do bibliotek i tutaj mamy plan szafki. Idziemy tutaj. Tu mamy N, narożniki, kolory. Możemy wstawić teraz te w zależności od potrzeb, według uznania. I wstawiamy teraz te narożniki tutaj. No i te narożniki, te kolory odpowiadają tej kolorystyce tej numeracji i tutaj mamy wymiar do tego. A to już w zależności od uznania. I tutaj możemy oczywiście wyłączyć. Zamień, zamień, one się tutaj. Tak to działa na planie. Teraz tutaj, w tym przypadku, na plan, tutaj widzimy, że ta numeracja na tej szafce, na tych dwóch szafkach, one się pokrywają. Nie będzie to widoczne u góry. Teraz patrzymy, w tej szafce ten numer chcemy przesunąć. To jest nadstawka górna NG 60. I tu mamy nadstawki górne. Włączamy tutaj. I tutaj teraz mamy tą numerację w tym położeniu i tutaj zamieniamy to. Zamień, nam się tutaj przesunęła. Ale przysłoniła nam teraz na tej szafce pod spodem zielonej. I teraz patrzymy, że to jest szafka G górna, czy ta połówka wysokości.
Idziemy do szafek górnych, czyli tutaj. Tutaj teraz mamy to. Przełączamy na to. Przełączając się na plan, po prostu widzimy to. Jeżeli zmienimy wymiary tych szafek, głębokości i tak dalej, i nam się te numery pokrywają, to doraźnie otwieramy to prosto w innym otwarciu, tak jakby bierzemy ten element, przesuwamy tą numerację, wstawiamy do biblioteki. Oczywiście opisujemy to odpowiednio, żeby to się nam nie zamieniło. Inną nazwę dajemy do zapisz do biblioteki i po prostu mamy tutaj jeszcze jeden. I mamy tutaj wiele możliwości i tak doraźnie, na szybko możemy takie coś tutaj zrobić. Przy szafkach tych narożnych mamy tą samą sytuację tutaj. Tutaj prawdopodobnie, czy nie? Tak, i to jest pokrycie. I teraz w zależności od tego, czy będziemy tutaj ten wymiar zmieniać, czy to zostaje tak jak jest, to po prostu tą numerację możemy przesunąć tutaj. Ja tutaj pokażę, jak to zrobić. Bierzemy ten numer tutaj, przełączamy się na plan. Tutaj idziemy do tego numeru. Tutaj mamy dodaj do biblioteki. B. Zapisz. Tutaj mamy już przesunięcia. To usuwamy. A w tej szafce, tak, tutaj zaznaczamy. Pojawiło tam z tyłu. Idziemy na plan. Mamy to widoczne. Po prostu szybko, sprawnie to. Chodzi o to, żeby wszystko przebiegało sprawnie. I tutaj widzimy te wszystkie numeracje. Pokaż wszystko. Ja na N. To jest taka fajna funkcja też. Ukrywanie. Tutaj. Tutaj ukrywamy. Na ścianie N pokazujemy tą numerację. Te wymiarowanie, przepraszam. I teraz taka uwaga. Jeżeli tutaj wymiarujemy te szafki, jeżeli zwymiarujemy, to te szafki, tutaj wszystko jest włączone, jeżeli to zwymiarujemy, ja przynajmniej tutaj tak miałem, jeżeli ukryjemy tą ścianę, to na tych narożnych szafkach numeracja nam się ukrywa też. Ona jest, ale jak to wyłączymy tutaj, to ta numeracja się nam ukrywa. Miarowanie, ale jak znumerujemy, jak zwymiarujemy te szafki w ten sposób tutaj, to ukryjemy, tak jak to chcemy wyświetlać i teraz to numerujemy. I po prostu to się wszystko wyświetla prawidłowo.
Przełączamy się na ścianę perspektywa. Idziemy na ścianę W. Tutaj ukrywamy to. Tutaj mamy prawidłowo pokazane. Idziemy na ścianę W i tutaj też nam się to wyświetla. A tak się te szafki narożne nie wyświetlały, jeżeli było robione wymiarowanie w ten sposób. Bo tak jest najłatwiej te szafki zaznaczyć i zrobić wymiary. No ale coś tu nie działa tak jak trzeba. Ale teraz działa poprawnie. Ale nie jest to jakieś specjalnie uciążliwe, ale trzeba o tym pamiętać po prostu, żeby tak to zrobić. Teraz idziemy do wymiary przyłączy. Czyli te wyłączamy. Przyłącza mamy tutaj 0,06 tutaj. Jeżeli chcemy ukryć to wszystko, to możemy tutaj też na kilka sposobów zrobić. Całe. Tutaj nam się wyświetliły te obszary, na których to może być zamontowane. Tutaj musi być idealnie i możemy w takiej formie to tutaj zaprezentować, ściana N. I teraz tutaj nam się pojawił to przyłącze. To tutaj korzystamy też z tego ukrywania tutaj i po prostu nam się to ukryło. Idziemy do wymiarów i tutaj. Jeżeli chcemy wymiarować, jeżeli chcemy ukryć, tylko same gniazdka wstawić bez tych obszarów tutaj, bo te obszary można też oddzielnie je wymiarować. Jeżeli chcemy ukryć te obszary, tylko same tutaj te symbole, żeby były na tym, to tutaj. Ta funkcja służy też do tego, bo one się tutaj symbole podświetlą. Akurat jest on podwójnie. Jeżeli chcemy wymiarować, to tutaj nam to ładnie będzie kotwiczyć do środka tutaj. Jeżeli jest podświetlone tutaj, to wtedy bardzo ładnie się wymiaruje. Jeżeli chcemy, żeby same symbole były pokazane, to w ten sposób i dajemy ukryj pozostałe. I ono te obszary ukryje tutaj. Bo tutaj jak te obszary się wyświetlały, to po prostu te gniazda są, te symbole są wymiarowane tutaj. Jeżeli te elementy ukryjemy, to po prostu wymiarowanie nam się też ukryje, tak? No, tak to działa. To włączamy. A, no. Pokaż wszystko. Pokaż wszystko. Tutaj wymiary teraz na ścianie W będziemy musieli pokazać, ale dajemy tutaj ukrywanie i tutaj wszystko włączymy. Lepiej mieć wszystko włączone i wyłączać, bo gdzieś na coś przeoczymy jakieś wyłączenie, coś jest wyłączone i później ciężko jest dojść, gdzie to się podziało, w którym miejscu jest wyłączone.
Ściana W i teraz tutaj mamy to pokazane, ale zanim tą ścianę ok, tak zrobimy, to zobaczymy, co nam się tutaj pokaże. Całe? Tutaj nic nie mamy. Teraz to wyłączamy, to nam się pokazuje tutaj. Czyli tutaj na tej ścianie nam się powinno pokazać. Tutaj włączamy to. Nam się też nie pokazało. Czyli tutaj mamy całe. Idziemy na ścianę W. Tutaj to wymiarujemy. To jeżeli to włączymy, a bo ja tutaj to samo włączyłem. Tutaj jeżeli nam się pokażą te przyłącza, tutaj załóżmy, o tutaj pokaż. Mam pokazane to wszystko. Jeżeli przejdziemy na ścianę W, tutaj to widzimy. Tutaj. To ukryć, to po prostu tutaj włączam. Akurat nie to, tylko to. I teraz to wymiarujemy. Na wymiary, na wymiary. Ciągamy. Tutaj też możemy, ale to musimy przejść do, pokazać te przyłącza wodne, bo to obszar, to wystarczy elektrykowi i zrobić do tego instalatora, i zrobić dodatkowy rysunek, jak to ma się na tym obszarze tutaj zachować. Ale jeżeli chcemy, żeby te przyłącza były widoczne, idziemy do biblioteki, idziemy do, bo to trzeba odnaleźć w jakiś sposób i to się znajduje w szafce systemu Dawid, idziemy do szafki zlewozmywakowej, no bo trzeba wiedzieć, gdzie to się znajduje i to mamy tutaj. I to jest to. Jeżeli to damy zamień, on nam się tutaj wstawi. Ściana W, a teraz wymiary nam zniknęły i po prostu jeszcze raz. A ten zostaje, ten usuwamy.
Teraz nam się tutaj to gniazdo pokaże. Możemy do tego gniazda wymiarować, bo jego tam poprzednio nie było, ale teraz jest. Ale tak wystarczy w takiej formie. Też nie było za dużo, bo później tam się ciężko odnaleźć. Tutaj trzeba z tym się oswoić. Gdzie, dlaczego, jak się nie wyświetla, to od jakiego powodu się nie wyświetla. Po prostu trzeba wiedzieć, że może być wyłączone tu, tu i tu. To było na tyle odnośnie wymiarowania. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.